Jesteśmy na stanowisku Telewizji Narodowej.
Tam to dużo nie da. No okej.
Powstało ostatnio dużo nowych filmów.
Za mały akordeon. Jak ja większy. On by nie przyjął do szeregi L P R-u Romana Dmowskiego, bo ja mówię, że... Za mały akordeon. Jak ja większy.
Teraz to, to daje tak głośno? Te małe głośniczki, te małe głośniczki tak dobrze dają?
Ło, lepszy, lepiej niż tamte.
No dokładnie.
Młodzież Wszechpolska weszła, Stronnictwa weszli.
Panie senatorze, czy filmy, nowe filmy
O kim mówi, że trochę zrobił?
No Romani.
cieszą się odzewem internautów?
To jest wzmacniacz.
Na genialną grę naszego przyjaciela Zbigniewa Skatulskiego jest, a, jest już osiemdziesiąt
Słyszałem, żeś gadał, a że bez wzmacniacza to tam nie zagrają nic.
Zagrają.
wejść. To jest bardzo dużo jak na pierwszą godzinę funkcjonowania w internecie.
Nie żeby podłączyć na ten.
No i zobaczymy, co będzie dalej.
Jest taki...
Jakieś komentarze?
No nie można, ja tam nie
Taki o, nie? Do tych małych, ale
Komentarze
Co się...
one strasznie ciche, słyszałeś?
przychylne, przych-, naprawdę przychylne.
Przychylne?
Tak.
Działają, ale takie...
Czyli podoba się.
Bo bez wzmacniacza to nie zadziałają.
Tak.
Nie, tu, tu są aktywne kolumny. Ze wzmacniaczem w środku. Tylko strasznie cicho chodzą, nie?
Są przesyłane nowe pliki.
Tak jest, tak.
Jest filmów coraz więcej.
Mogą, mogą być, o, tak o. I to jest full.
Bo, ale, ale one są pod, podgłos dla, dla, dla muzyków te, te, te kolumny.
Czyli co można powiedzieć?
Nie rozumiem.
Te kolumny są tak zwane podgłos dla samych muzyków,
Brawo Telewizja Narodowa, brawo my?
Tak jest, bardzo mi przykro.
bo skierowane są na muzyków te na długie.
<laughs> Bardzo mi przykro.
To są takie kolumny, w ten sposób one działają.
Ja, ja, ja wiem, ale one...
Ale rzadko pan używa ostatnio
Tak? Ja, ja, ja
To
jednego z haseł,
wiem, ale
start ich to jest nieważne.
to takie antypolskie.
Mogą być zawilgotniałe.
To takie niepolskie.
Teraz, no.
<laughs>
To jest jednak...
To jest, no.
A to też jest jedno z haseł Telewizji Narodowej.
Jutro ja, ja myślę, że ja mówię, ciepełko i tak dalej.
No tak, tak.
Jutro jak przywiozę,
Bardzo mi przykro, do, doczekało
Jeszcze było hasło
przestawić to zawilgotne.
się.
wprowadzone bodajże przez
Nie, to
Nie,
Petera Otwock,
wieczorem, wieczorem.
Ale, ale, ale mogę ci, mogę ciekawostkę powiedzieć?
ale podchwycone przez nas.
no.
Ja kupiłem pierwszy wzmacniacz, ja kupowałem pierwszy wzmacniacz,
Ludzie, skąd w was tyle nienawiści?
<laughs>
w styczniu kupowałem chyba, przywiózł
No.
Było, było.
ze sklepu, ale
Bardzo mi przykro, doczekało się już skrótu
B
jeszcze pół minuty
B M P, tak?
M P.
i skończę temat.
A kto te skróty wymyślał?
Ze sklepu kupiłem ze wzmacniacz, taki trzydziestkę
No, ludzie. Ludzie.
Ale, ale jest jeden taki.
i, i przy w styczniu, jeśli było, I przyniosłem do domu i tam, i tam czytałem, że, że żeby on,
Nieomal. Nieomal, tak. Zasłużony twórca skrótów.
O, jak cicho.
Tak jest, tak jest.
żeby on się trochę podgrzał. I, i, ale mówię, pół godziny już stał w domu, to powinien już być.
Także przesyłanie trwa.
I włączyłem i mu bezpiecznie.
Cały czas nowe filmy telewizji są, narodowej są w
A no właśnie, o, ja, ja mam piecyk z
Bo, bo, bo za, za
opracowywaniu i w
bezpiecznika.
zimno było
przesyłaniu.
Z D D
jakoś tak.
Tak jest.
R-u. Mam tego, tego, o czegoś takiego, o, o to.
Serwujemy cały dzień, serwujemy herbatę, jutro jest dyspensa, więc będzie kiełbasa, już jest kiełbasa, częstujemy kiełbasą.
Bezpiecznik. Bezpiecznik. Jeszcze stare takie, to ten
Natomiast jeżeli ktoś by chciał
Ruskie
kurek.
przynieść swoją i sobie
takie, ruskie to to to.
O ten kurek.
upiec w naszym ognisku, też zapraszamy.
O taki kurek,
Taki jakiś tam, no.
I o dziewiętnastej będzie
o takie coś.
Tak, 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 wiem.
świniak, którego a, mm, przywiezie restaurator polski Zbigniew Witaszek.
To i to. To są.
Zapraszamy serdecznie. Świnia o godzinie dziewiętnastej.
Wyjąć.
Nawet osiemnastej. Wolę, sugeruję, żeby być już o siedemnastej i zająć sobie kolejkę.
No to bezpiecznie. No jest, jest.
No w ogóle zapraszamy wszystkich,
sto pierwszych osób dostanie.
Tego to się
wszystkich na marsz.
No na marsz.
próbuję jakoś tam. No w każdym razie mam podobny, tylko bez tego i czegoś takiego, nie?
Postaramy się zbudować krzyż. Na razie jeszcze nie zbudowaliśmy, bo, bo mieliśmy te przestoje techniczne z racji, że
Brakuje tego.
No.
późno do nas dotarły taśmy klejące.
Nie ma, jeden i sześć
No i z krzyżem się
Ja gdzieś tam takich rzeczy
ampera.
udamy na Marsz Niepodległości. Najpierw będziemy na uroczystościach oficjalnych.
Mam. Dobry wieczór. O, witam, e, przepraszam, żebym
Także
A dziś, dziś na Marszu Pamięci pod Pałacem Prezydenckim Anita Czerwińska poinformowała o Marszu dla Wolności, który odbędzie się po tym marszu.
przypomniał, Związek jeszcze. Przyjechałeś stamtąd, czy tutaj? Aha, aha.
On będzie startował stąd pod pomnik Piłsudskiego. Jak pan się do tego ustosunkuje?
Patrzymy, wiesz, sprzęt i jak na razie techniczne sprawy.
pozdrawiam serdecznie panią Anitę Czerwińską.
No a co? Tak jest!
I
Narodowy, naród! Radykalizm! Znaczy tu nic nie ma radykalnego, jest herbata narodowa i, i siedzimy.
Panią Anitę Czerwińską?
no jejku, jeżeli ktoś będzie chciał pójść z Anitą Czerwińską w marszu,
Próba mikrofonu.
To nie zje świniaka.
to <laughs> a może, no zobaczymy, no zobaczymy.
My ogólnie dzisiaj się, u nas już się to zaczęło
Smacznego.
No właśnie.
non stop. A i wczoraj było tutaj.
Może, może Anita Czerwińska chce odciągnąć od świniaka ludzi.
Ja widziałem w tym, no ja też nie mogłem, byłem w szkole i tak dalej.
A dlaczego ona chce odciągnąć?
Tadzio do mnie przedzwonił, że piętnaście, dwudziesta
No.
No,
trzecia.
A to była pielęgniarka.
<laughs> żeby po prostu niektórzy nie spróbowali na przykład świniaka.
Gratuluję.
Na Szkiełku coś takiego tam, taki program, że
Bo wie pan, nie można.
Aha.
pokazywane było.
No każdy proponuje takie atrakcje, na jakie go stać.
O kibicach właśnie, że, że, że bronili. Że...
Ale nie o to chodzi. Świniaka niektórzy nie jedzą po prostu.
Mhm.
Bo po prostu zabronione.
No ja nie oglądałem.
Kolego, kolego, już nie ma co prowokować jakichś ekscesów świniakowych.
No o to chodzi, żeby ci wiesz, z Zoomu.
Ale to nie o to chodzi. Świniak będzie dobry.
Że, że wiesz,
Polacy jedzą świniaki.
Jemy, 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 tak jest.
kibiców zdeptał, bo oni teraz, wiesz,
Dziękuję serdecznie, daj Boże zdrowia. Kolego.